Siema, witajcie w kolejnym filmie. Ja jestem właśnie w trasie, jadę z Gniezna do Krzysztofa z kanału Catch and Relax. No i jest mały problem. Pada. Tak więc yy, ja udaję się dalej. Jedziemy wytestować nową wędkę S G dwa. Także liczymy na ciekawą zabawę, o ile pogoda pozwoli. No jest coraz lepiej, ale no jako tako po japońsku. Także ja jadę dalej, widzimy się na miejscu u Krzysztofa. Jak widać, słoneczko wyszło. Zabieramy się za pakowanie plecaków i idziemy nad wodę.
Zadowolony. Oceniam pierwsze rzucenie na tej S G dwa, to jest akurat siedem dwadzieścia trzy, dwa pięćdziesiąt jeden. E, jestem naprawdę zadowolony, no i adrenki mam podobną sobie zakupić, ale jeszcze z foliką. Dzisiaj, dziś, dzisiaj, dzisiaj zdej, zdejmiesz tą folię na pewno.
Dziewicza, ale dzisiaj myślę, że zdejmę to w końcu. I chciałbym złowić klenia.
Zaczynamy od wędkarstwa podmostowego.
Yy, możemy, możemy zacząć tu i pójdziemy trochę w lewo, trochę w prawo.
Zacznijmy we, zacznijmy wędkarstwo podmostowe w takim razie. E, Was poproszę o zostawienie łapeczki do góry. E, zapraszam na film. Tam już troszeczkę się wypogadza, ale tutaj wygląda to w ten sposób. Dzisiaj dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, wieczorem dwudziesta pierwsza, finał Ligi Mistrzów Real Liverpool. Także na dwudziestą pierwszą mam zamiar wrócić na chatę, bo jednak finał Ligi Mistrzów to finał Ligi Mistrzów, a my zaczynamy swoją Ligę Mistrzów. Tutaj ja od dobrych siedmiu już tu wyjść zawsze z rybą. No to dzisiaj pewnie się pierdzieli, ale zapraszam do zobaczenia.
O ja pierdolę. Nie idzie mi rzucanie tym mają wopkiem.
Dobra, założę obrotówkę. Ten kij się do tego nie nadaje. Jest za mała przynęta. No dobrze, to zaczynamy od kenarta. Tak. Jest ok? Jest ok.
Te wobki zrobiły robotę na razie.
Ale tak płytki stan wody, że stoję na środku rzeki. Spróbuję rzucać pod prąd. Aj! Idziemy zobaczyć, co to. Co tam masz ładnego? Ale fajnie, wyjście na plus, jest kolejna rybka, podtrzymujesz tradycję, że nie ma wyjść bez ryby. Gratulacje.
<laughs> Wiesz co, jest malutki, ale...
No, ale ryba to ryba.
Ale chyba ósme albo dziewiąte wyjście. Ręka, ręka rybą śmierdzi.
Nie wracasz bez ryby. Tak jest.
Ale specjalnie rzuciłem w takie miejsce mm, trochę inaczej, nie? Trzeba kombinować. Przez chwilę miałem nadzieję, że to kleń.
No ja też tak z daleka patrzyłem, mówię chyba klenik. Damy radę.
Najlepiej znaleźć taką drogę, żeby... A tu jakiś dzik chyba leżał, nie?
Chyba, no, też na to zwróciłem uwagę.
To jest na taką miejscówkę jak tego. Wiesz co, ja to zrobię inaczej.
Mhm.
To coś się tam? Słyszał?
Zahaczyłem z drugiej strony o trzcinę.
Ale coś
Już siedzi.
będzie zdjęta guma, ale wygląda na szczupaka. Zabrać ci? Nie, panie. Masz życiówę klenia. Dawaj.
Jest! Jest! Zajebiście! Mój pierwszy kleń.
To jest twój pierwszy kleń?
Mój pierwszy kleń.
No to <laughs> masz...
Ja nigdy w życiu klenia nie złowiłem.
Jak się czujesz? Tak jak się pytałeś, jak się pytałeś odnośnie mnie i...
Mega! Ale śliczna rybka.
A mówiłem, przyjdźmy w tą miejscówę, to połowimy okoni.
Ale śliczna rybka.
Weź, weź sobie woba. Zmierz go sobie.
W ten sposób cię zrobimy, gościu.
Ale Jakby tam wypisałem.
Pierwszy klenik w życiu.
Da, bo nie spróbować to
Ej, no wyłaź. O, odczepiło się. Będę musiał przykleić.
No ale to musisz na swojej miarce zrobić.
Rozwijamy.
Znaczy na mojej, ale na swojej.
Na twojej, ale mojej. Na twojej, ale mojej.
Mówię ci, że będzie czterdzieści domknięte, będzie lekko. Znaczy może nie, że lekko, ale będzie.
Mówisz?
Piękna klucha.
Aha.
Weź go podbierak trochę wynieś.
Ale się rzuca. Ojku. O kurde. Ależ to były emocje.
A jak wędeczka?
Super pracuje na rybce. Bardzo pięknie na rybce pracuje.
Zajebiście, zajebiście progresywna, co?
Tak. Jest czterdzieści? No czterdzieści. No będzie na zero.
czterdzieści.
czterdzieści jeden. Niecałe.
Ale tu masz ją równo. Masz, no.
No, niecałe czterdzieści jeden.
czterdzieści jeden. No czterdzieści... Nie, tu dotyka.
Mhm.
cztery jeden. <laughs> Gratulacje.
Pięknie. <laughs> Sorry, że brudną ręką.
No w ogóle mi to nie przeszkadza. Gratuluję.
<laughs> Śliczna rybka. Poprosiłbym jeszcze fotę.
Zrobić ci fotę? Ja do przodu trochę. Coś sobie wybierzesz.
O, jak super. Puścimy. O, aleś mocny.
Weź go tam, w tamtą stronę, jak możesz.
Tamtą stronę? Dobrze.
No, masz włączoną kamerę?
Mam, mam.
Klasa, gratuluję.
O, wracaj do wody. Super. Wędka rozdziewiczona. No to oficjalnie możemy uznać, że wędka Savagegear S G dwa została rozdziewiczona. Super.
O czterdzieści osób.
Następny leci.
Że to nie jest zabawa.
Siedzi rybka. Ale kurwa. Szczurek. Ale szczurek.
Na ten kolor ogarniałem ten. Na zawodach.
Maluszek. No, na jedną kotwiczkę się zapiął.
Dobra, nie jesteśmy kumplami, nie? Kupiłeś taką samą wędkę jak ja, taką samą plecionkę, takie same woblery.
I łowię twoje ryby.
Kurczę, nie do końca mi się to podoba, nie no, jestem, jestem zadowolony.
<laughs> Nie, malusz, wracaj do wody. Dobrze, słuchajcie, pomału będziemy kończyć. Rybki dzisiaj współpracowały. Złapałem swojego pierwszego klenia w życiu.
Tak, Adrianowi, Adrianowi gratulujemy.
czterdzieści jeden centymetrów.
P B klenia, w ogóle pierwszy jego kleń w życiu cztery jeden. Całkiem konkretnie zostawcie mu łapeczkę do góry, to w następnym filmie złowi cztery dwa.
<laughs> Dobrze.
<laughs> I poprawi życiówę, jakby na to nie patrzę. Nie no, mega, mega, mega wyjście, fajnie.
O centymetr. Nie, naprawdę mega podobało mi się. Fajna rybka. Pierwsze wrażenia z wędki, z pracą w ogóle z rybką. Mega, fajnie, fajnie progresywnie działa. Kołowrotek też daje radę. No i oczywiście dzięki Krzychowi i po prostu tymi woblerami, co robił, namówił mnie do zakupów tych woblerów. Jak widać, dzisiaj współpracował. Dzisiaj brał na klenik, chwycił na takiego z niebieską górą. Rozmiar piątka. Także co, my idziemy jeszcze w stronę samochodu, rzucimy jeszcze kilka razy. Jeżeli jest tu ktoś nowy, to zapraszam do rozważenia subskrypcji. Zostaw łapeczkę, jakiś komentarz. No i do następnego. Siema.